Siemaneczko, moi kochani, znajdujecie się na kanale A T V Głogów Garaż. Jestem Maciek i zabieram Was do Sebastiana zobaczyć, czy warto kupić G jeden jeszcze Can-Ama, czy nie warto, więc jeśli jesteś ciekawy, siadaj i lecimy z tematem.
Okay, let's go.
Halo? Halo, halo? Jest tu kto? Gdzie ten mechanik?
Spierdalaj.
To już będzie kręcił, kurwa.
Jest mechanik! Co to jest?
I takie coś.
Co to jest? Siemano. Ja coś tak rozebrał to wszystko.
Huh?
Co to jest, G jeden?
Tak.
No ten Ma- Maciek mówi, że mam przyjechać mu nagrać, co jest do zrobienia. Żeby ograć w ogóle taki sprzęt, jak to się psuje.
Co do zrobienia?
Ile to ma przebiegu? Szybko.
szesnaście z hakiem.
szesnaście tysięcy z hakiem.
Ile kurwa?
I rozebrałeś go całego.
I co?
<laughs>
Tak, już panewkę wymieniłem.
Paneweczka wymieniona, czyli dużo roboty.
Panewka.
Dużo roboty? Dużo.
Tutaj całe łożysko też już wymienione, bo było rozwalone całe, podporowe.
Czyli pokaż, pokaż palcem. Pokaż.
I to tutaj, proszę bardzo.
Mhm. Standardowe jakieś, czy niestandardowe?
Standardowe. Zawieszenie już zrobione.
Ale to jest który rok?
dwa siedem.
dwa siedem. Zawieszonko.
Już poliuretanki wleciały, nowe sworznie.
A, tu lejeczkę składowania? Składowania kropka p l.
Oczywiście, oczywiście. Te sworznie też nowe, oryginały chciał.
Składowanie kropka p l. Polecamy. Oryginały? Oryginały?
Tak jest, klocki ma jeszcze dobre. No.
I co w takich jedynkach się psuje?
To rama pęka i wszyscy mówią, że kurwa kłada trzeba wyrzucać na złom. Co nie? A tu jest ładnie wstawiony płaskownik po całości, wzmocnione i kurwa i będzie jechał.
Gdzie?
No masz go po całości.
No jest, no.
Tu o, widzisz?
Mhm.
Po całości, bo standardowo w tym miejscu pęka.
No na pół.
No. I to.
Czyli to z racji już przebiegu, wieku.
Raczej nie, one pękały od razu.
Moja nie pękła nigdy.
Ja tam kurwa, to już miałeś tam napchane wszystkiego, kurwa. Ja mam w swojej u siebie mam w środek profile wstawione trzydziestki, cztery sztuki.
Silikonu.
A dwadzieścia pospawane i jest sztywno, te.
A ogólnie jak to? Luzów ma dużo?
Nie no, tył on co robił, dokręcał już.
Mhm. Coś leci, coś leci.
Tył se dokręcał. Tu jest jeszcze na ataku łożysko do wymiany.
Mhm.
To będziemy wyciągać dyfer, od razu się go uszczelni.
Kurwa, jak ja mam złe skojarzenia z tym akumulatorem z tyłu.
No, to co musi domówić u Bartka to ten.
To chwytak taki tutaj, nie?
Tak, tutaj jest ten przegub do wymiany, ale całe półośki od Bartka się wzięło.
No.
Założyć całe półośki.
Chyba szybciej całą półoś, nie?
Tak, bo nie wiadomo, kurwa, są dwa albo trzy rodzaje i kurwa każdy przegub nie będzie pasował. Ja tak miałem ze swoją, całe też kupiłem.
Co tam jeszcze? No dekle, bo patrz jak są niemiłosiernie podkształcone.
Gdzie, gdzie, szybko, gdzie, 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 szybko, gdzie, gdzie, gdzie?
Zobacz. Patrz jak są od, odkształcone dekle, przecież to jest po trzy cztery milimetry.
Tu.
No, to lejało, lało się, umyłem silniczek.
Tu. A to na amelinium.
Tak, no są tam dekle.
Są. Składowania?
Poduszka pod silnikiem, a to nie wiem, on przywiózł.
Aha, pewnie nakładowanie. Wszystkie części.
Tu tanek poduszka.
Poduszeczki, poliutanki, łączniczki,
O, no to ring chciał założyć jeszcze, licznik.
łożyska, uszczelniacze.
A to tu uszczelniacze już na skrzyni wymieniłem, bo było całe mokre.
Mhm. Czyli pełen remont robisz?
No taki no chciał taki konkretny, no, no co? No jak ściągnę dekle, to od razu sobie zawory posprawdzam, poustawiam.
Luzu nie ma, u mnie był.
Jest, delikatnie już się zaczyna, ale to delikatnie.
No, u mnie właśnie, u mnie był taki, że, <laughs> że był duży.
Tu ma to łożysko jednokierunkowe jest zatarte.
Patrz, patrz.
Nie rusza się, o. To już też poszło nowe. Więc trzeba powymieniać.
I widzisz, i to są...
I patrz, wariatorki, kurwa, były już po regeneracji, bo ładnie wyglądają. Ładnie wyglądają, ale były, to jest dwa tysiące, oryginał jeszcze, dwa tysiące siódmy rok. Ale były po regeneracji, bo mi tak nie wyglądały nigdy w życiu na przebieg szesnaście tysięcy.
No nie.
One się kurwa tylko...
No nie, bo ja mam po trzech bardziej.
Tak, no to był już reg...
Ale zależy jak jeździ, jak pałuje, jak ja, no to...
Ale samo szesnaście tysięcy, dwa tysiące siódmy rok, no to kurwa samo z siebie się wytrze, co nie?
No tak. No tak.
No. No jest jeszcze eleganckie.
Łożyska, kółka.
Tutaj talerz masz, ten jest już wybity. Tak wybity, tak jak w mojej. Cały ten, ale jeszcze nie wymieniamy, bo jest dobry, nie rozlatuje się. Schowaj się, kurwa.
No tak. Ale talerze.
Talerze ładniutkie są, ładniutkie, prościutkie, kurwa.
Tu nawet nie powybijane, zobacz.
Tak. Nie no, musiał być regenerowane, musiały być.
Kurde, ale ty, lepiej niż kurwa tu.
Musiały być po regeneracji, bo to nie jest na ten przebieg. Ktoś ładnie zrobił i już, no. A tutaj siłą rzeczy jeszcze on się do tego momentu schodzi, to już są luzy, ale to to się rozleci, to się wymieni, ale to jeszcze nie ma tragedii, kur.
No. No. Jeździć, obserwować, jak to mówią.
Dokładnie. Niepęknięte, tulejki, wszystko elegancko.
Nic nie cieknie tak mocno zbytnio?
Ja, wszędzie się z tego lało.
I co? I co można powiedzieć na temat zakupu takiej G jeden?
No co, jak pytałem się, to dał dwie dychy za nią.
Yy.
Bez papieru.
No dobra, no ale jakie jest yy, pytanie? Czy kupować G jeden do trzydziestu tysięcy?
Oczywiście.
Chybaś głupi, kurwa.
Nigdy w życiu, ja kurwa...
<laughs> Chybaś głupi, kurwa.
Jakbym miał kurwa kupować teraz Chińczyka jakąś pięćset dwadzieścia albo sześćset dwadzieścia pięć, to wolałbym G jeden sobie kupić, kurwa.
<laughs> Która twoja?
Ta moja.
Lewa, lewa.
Ta.
G jeden.
I wolałbym sobie taką kupić.
G dwa. Co?
Zrobić ją, bo to pompujesz w nią kurwa trzy cztery tysiące, jak sam se robisz. W graty, jak sam se robisz.
No. I kurwa jeździsz.
No ale to musisz sam sobie zrobić.
No tak, a jak tego drugie cztery tysiące na za robotę i masz i igiełkę, kurwa. To dlatego musisz się targować, nigdy...
To ma... No to właśnie, albo kupujesz za dwadzieścia
Tak jak ta i teraz wrzucić ją.
i wkładasz dziesięć,
Nigdy w życiu dziesięć, kurwa.
ale jakby ktoś miał ci robić dziesięć, ale jeszcze, ale jeszcze nie wiadomo, wiesz, bo to, to są takie, że on już sobie część zrobił.
Nie, to już z rozrządem, ze wszystkim chyba, kurwa. No, to, to jest proste, kurwa.
Ale jak sobie część nie zrobi,
To jest proste.
to dyszka.
To jest prościejsze od C F-ki, kurwa. Nigdy w życiu dyszki nie włożysz w to.
Grasz w nasz konkurs?
Jaki?
Będziesz grał konkurs? No konkurs jest.
Nie wiem. Nie oglądałem, w pracy byłem, kurwa.
Eee, ty, ale masz zderzak, kurwa. Ty.
Ładny, ten kurwa bumperek mi się podoba i cały z kwasówki.
Ty, no, to aluminium.
Nie, kwasówka jest.
Musisz grać w konkurs. Jest. Kto wygra na Chojnowie teraz w tym tygodniu, w sobotę?
A nie wiem, bo jedziemy w sobotę, nie? Ja mam nockę, to poje-, możemy pojechać.
No. A kto wygra, twoim zdaniem?
Nie wiem, nie oglądam.
C F Moto, Q J, Can-Am, Polaris, T G B.
Da, dadzą ten to Kujowi i C F C. Dla opinii, kurwa, żeby gdzieś się...
A wiesz, co jest do wygrania?
Nie wiem, nie oglądałem.
Nie powiem ci, bo będziesz yy, grał.
Nie będę jeździł, jadę tylko pooglądać, kurwa.
<laughs> Ale, ale możesz zagrać. Jako wierny uczestnik A T V Głogów Garage i tworzący tą grupę, yy, musisz grać.
To jest.
A uwierz mi, kurwa, nagrody są takie.
No to zagram coś tam, kurwa.
No musisz wysłać pieniądze. <laughs> żeby, żeby wygrać, musisz wy...
Nie narzekam na ich brak, kurwa, no to, to dam radę, kurwa.
Dobra, na tym zarobisz to.
E, to, to, to po kosztach tylko.
No ale co jak taka G jeden... O, ma wspomaganie?
Nie ma właśnie, to jest zwykła.
A, czyli to jest zwykłe. A jakie ma kółka do tego? Takie S C S-y. I to są jakie? dwadzieścia sześć.
No dziesięć.
Wanda. Wanda i Banda. Banda i Wanda.
Ładne nowe opoki praktycznie.
No i co? Zrobi się, nie?
Tak.
Też tak myślę.
Co się wiesz. Parę już zrobiłem, no to wiem już, co je boli.
No wiem, bo robiłem z tobą.
<laughs>
No ale do pojeżdżenia, jak się porobi.
Sto razy lepszy niż C F K.
A tu nie ma luzu na tym? No, nie ma.
Nie no. To tam się nakrętki poluzowują, bo one nie mają żadnego zabezpieczenia.
No, a widziałeś, jak mieli tam na tym filmie? <laughs> Cały chodził.
Ta, łożyska, łożyska są tam takie duże, dwurzędowe, to je ściskasz do oporu, nakrętką kontrujesz, ale ta nakrętka nie ma żadnej blokady i one się odkręcają. Dlatego to lata tak.
A tu stoi niespodzianka, bo tutaj mamy nową tokarkę. Seba będzie rozcinał niedługo przedni dyfer.
A, bo jutro potem ma przyjechać.
Przedni dyfer rozetniemy. Naprawimy i Seba pospawa.
Mhm.
Czym to się spawa?
Tigiem pospawamy.
Tigiem pospawamy. Ja przywiozę osobiście. Przetniemy.
I od awaryjnych, więcej nic. A i lampeczka ta.
Czyściutko, nie? Patrz, cztery kabelki. One, two, three, four.
Ta.
One, two, three, four. A u nas na, jebane jak makaroni.
No jebane jak.
Prostota.
No jeszcze jak tu porozkręcam, to zmierzę mu ciśnienie sprężania, ciśnienie oleju na ciepłym, na zimnym. To będzie pewnie, czego miał ładnie chodzi silniczek, cyka.
Myślisz, że będzie ok? Cyka?
Cyka ładnie.
A robi cyk cyk czy?
To powinien odpalić, ja nie będę go męczył.
Nie, męcz go, kurwa.
Muszę to zawieszenie, kurwa, zrobić teraz. Potem zadekle.
To dobra, to rób, ja ci nie będę przeszkadzał. Ty sobie go naprawiaj. I co?
Ale zderzaczek mi się podoba.
Ale bumper, kurwa, rura.
Ale wszystko cieniutkie, kurwa. Leciutkie i kwasiaczek, samoróbka, bo samoróbka, ale fajna.
Z dziesięć kilo waży.
To ma jeździć, a nie latać, kurwa.
No tak, no tak. Jak się człowiek za dużo będzie przyglądał, to nigdy w życiu kłada nie kupi.
Tak.
Takie jest moje zdanie. Jak za dużo będziesz się przyglądał, nie? Chociaż wiesz, no przy, przy kupnie trzeba się poprzyglądać, nie?
No to i też widzisz, też niby oryginalny ten, ale dużo mniejszy niż nasze, kurwa, ze wspomaganiem.
A nie jest oryginalny. A nie jest oryginalny.
Oryginalny, bo to jest bez wspomagania, bez niczego, to jest tylko na akumulator, nie?
Oryginał?
I na światło.
Mhm.
A nasze są większe, bo mają wspomaganie.
Więc jak ja miałem te przeżycie wtedy, jak mi tu krzyżak strzelił.
No tu pompka pod spodem jest.
I <laughs> strzelił mi krzyżak i mi uderzył w tą pompkę w zbiornik. <laughs> I rozwalił mi cały zbiornik, tą pompkę. Ta pompka kosztowała chyba dziewięćset pięćdziesiąt złotych wtedy, z tego co pamiętam.
Ale będzie, będzie miał do wyciągania kiedyś, bo pompka dziwnie chodzi.
No właśnie.
Chcesz posłuchać?
No.
Tak brzęczy.
No.
Ale mówi, wszystko ładnie chodzi, moc ma, nie przerywa, nie ten, no to kurwa na razie ciśnienie, ciśnienie daje, co nie?
Ale brzęczy. Dobra, to ja ci nie będę przeszkadzał. Ty sobie rób.
No ale spokojnie.
Lecę.
Do swojego w razie W.
Co tam kupiłeś? O co to kupiłeś?
No to co tam to jak poliuretanu.
Ty sam wytoczyłeś?
No co to, to, kurwa, to ludzie robią. Tu ma zestaw
Skarby Sebastiana.
końcóweczki, to w razie W do mojego.
Skarby Sebastiana.
No.
Czerwone.
A ja.
Jak y, ten, jak truskaweczki. Szafka prawdziwego mechanika. Mam nadzieję, że to, że to jest olej.
Co ty kur... Ja, tak, to jest olej, kur...
To jest olej? <laughs> To, to, to jest olej, czy co to jest?
<laughs> To jest olej.
A to jest olej?
Też no patrz, to już ten taki ten, do dyfrów, kurwa.
Aha, czyli to są, to są do defrów oleje.
<laughs>
Pra, prawdziwa szafka mechanika.
Weź kurwa.
No ale mówię, no i zamknąłem. <laughs> Jadę. Na razie.
Na razie.
Trzymaj się. Warto kupować jeszcze raz szybko?
Tak.
G jeden?
Pewnie.
Bez wspomagania?
No bez pomagania nie bardzo, ale kur...
Bez papierów?
Zależy, do czego potrzebujesz.
Tanio? Kupić, zrobić, jeździć.
Tak, jeździć. I na pewno lepsza frajda niż na C F C.
Na pewno? Nie kłamiesz?
Na pewno.
Nie oszukujesz?
Kurwa, miałem Aldi sześćset, T G B pięćset pięćdziesiąt, kurwa, tysiąc razy lepiej się na tym jeździ.
Opinia Sebastiana. Dobra, kończymy. No i dobra, moje kładowe świrusy i świruski. Jak widzieliście, wróciłem teraz od Sebastiana. Zauważyliście tam, że stała G jeden, w jakim stanie sami widzieliście, ile trzeba włożyć sami widzieliście. Czy warto kupywać takie G jeden jeszcze w tych rocznikach? Sami musicie zadecydować, czy nie lepiej dołożyć, kupić nowego kłada. To już wasza decyzja. My możemy wam tylko pokazać mniej więcej, z czym to trzeba się liczyć, zakupując taki sprzęcik. Ile pracy będzie wymagać tego, żeby go doprowadzić do takiego stanu, żebyś mógł jeździć. Więc jeśli jesteś ciekawy dalszych takich filmików, pokazujemy wszystko, co wiecie, co mamy na warsztacie, tam można powiedzieć, to pokażemy, żebyście mieli świadomość taką, z czym to się je. Czy wybrać używane, czy jednak nowe. Więc jeśli jesteście ciekawi, wbijajcie subika, dajcie jakiś komentarz, łapkę i trzymajcie się. Do następnego. Hej!
Got a big piece.